Się mogę już przelać.
No i tu mam problem, musimy podciąć róg. Tylko, ale tak generalnie to powinno być dobrze.
Jestem przy szklarni i już pierwsze wykorzystane. Tak wygląda powieszone. Na ile to przyciemni, to się dopiero okaże. To znaczy nie chodzi tyle o przyciemnienie, żeby troszeczkę chociaż zatrzymać promieniowanie silne, bo ta szklarnia jednak ma duże szyby, jest mocno przeszklona. Wygląda to tak i będzie kolorowo. Jeszcze będą na czterech szybach, z przodu nie będziemy zostawiać, bo to już od zachodu tutaj mocno już nie będzie operować. Ale to tak to wygląda z daleka.
Dospawaliśmy podpory. Musimy podwyższyć poziom wanny. Za chwilę damy amortyzatory i zrobimy z tego zbiornik na wodę deszczową. Podstawa na stópkach. Z drugiej strony będzie to samo. Ta ściana będzie przygotowana do natryśnięcia tynku mineralnego. Bo później jak już obstawimy ten zbiornik z wodą, wannę, to już tego nie będziemy w stanie ruszyć. Dzięki. No musimy po prostu mieć mniej więcej proporcje zachowane. Wlej do tego.
Akcesoria do tego. Pistolet do natrysku z wężem. No i tam widać nieduży kompresor. No i mamy kawę z mlekiem. Nie jest to mistrzostwo świata, chodziło tylko o złapanie koloru i przebarwienie ściany. To staramy się dorobić kawałeczek węża tutaj, żeby połączyć teraz ten nasz niby zbiornik z wanny razem z naszym kropelkowym nawadnianiem. No, wypełniamy zbiornik wodą, a przyszłościowo tutaj będzie podłączona rynna i będzie zbierała się deszczówka. Wodę mamy po przelew. Będziemy próbować podłączyć kropelkowe. Czy ciśnienie się na tyle zwiększyło, że będzie nam ładnie kapać. Tu sprawdzamy szczelność, więc połączenia są szczelne, nigdzie nie widać, że woda kapała. No, zbiornik mamy połączony już z kropelkowym. Założone anemostaty z tej strony, z drugiej strony mają regulację. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Tutaj musisz odkręcić całkiem, całkiem odkręć. Prawie na maksa. Do wyraźnego oporu możesz cofnąć jeden pół obrotu. No, tak wygląda anemostat od wewnątrz i taka prosta regulacja. O, ale wyraźnie czuć powietrze, jak otwierasz, tak.
Od razu, nie? Wyczuwa.
No, odkręcimy go prawie do końca. Pięknie się tam robi szczelina. O, powiew powietrza jest wyraźny. No i co się tam dzieje?
No, powietrze się tam, tak.
Działa? Ale czujesz powietrze jak idzie?
Tak.
No. Tak nie do końca samego, wiesz, żeby, bo jeszcze klej nie zastyga.
Aha.
Jest to inaczej to zrobione. No.
Zakręcić, odkręcić.
No próbuj odkręcać. No widać.
Nie. Tak. Tyle.
No, puszczamy wodę na kropelkowe, zobaczymy, co się będzie działo teraz.
Dobra, ruszyło. Czy przejdzie?
No, już widzę, kropelki sobie lecą.
Lecą, tu lecą, tam lecą, tu lecą.
Proszę bardzo.
Tu lecą w całym rzędzie, w tamtym rzędzie
Tu.
Tam się dużo leje, wydaje mi się.
No idzie po kropelce. Rynna założona. Jeszcze rura spustowa tylko i będzie komplet. No to jeszcze tylko trzeba będzie pomalować i drzwi będą uszczelnione, już gotowe. Kończysz drzwi, tak?
Tutaj malowanie listewek. O, płytę tak zrobię, żeby gruba.
No i to już będzie koniec.
Tak, to już będzie.
Dach po pierwszym malowaniu. Jeszcze jedno farbą do betonu.